Trzeba przywrócić powszechny pobór do wojska.
Wczoraj, natychmiast. Jaki porządek?
To jak pan sobie wyobraża to szkolenie? Bo to raczej chyba chodzi o szkolenie, tak?
Tak, to ma być elementem systemu edukacji narodowej, czyli mamy to szkolenie podstawowe, które jest w szkołach podstawowych, szkoły średnie w szkołach średnich. Po zakończeniu szkół średnich wszyscy trafiają do armii, kobiety i mężczyźni.
Kobiety i mężczyźni, jak w Izraelu?
Tak, tak jest. Wszyscy trafiają na osiem miesięcy, który jest kolejnym etapem edukacji obronnej.
I nie ma żadnych wyjątków?
Ale już podporządkowany celom, celom systemu obronnego państwa. I teraz po zakończeniu tego przy osiem miesięcy to jest zorganizowane w sposób atrakcyjny, prowadzone przez doskonale przygotowanych instruktorów, w stu procentach zabezpieczone. I w ten sposób otwiera się później przestrzeń, że można zdawać na studia wyższe, do akademii wojskowych, do uczelni wojskowej i trafiać do wojska. I oczywiście do obrony cywilnej kraju i dalej być posłem, senatorem. Bez tego glejtu, bez zakończenia, czy inaczej służba ma być prawem, obowiązkiem i przywilejem, nie można być posłem, senatorem. Po prostu nie ma, nie ma. To jest kwalifikacja każdego niezbędna do zajmowanego stanowiska w systemie obronnym państwa.